No i tradycyjnie stoję na szlabanie towarowy. Tą trasą jeszcze nigdy nie jechałem, a więc odkrywam nowe tereny.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Muszę sprawdzić na mapie, gdzie skręcić, najprawdopodobniej w prawo. A tuż obok gniazdo bocianie. Na prawo jest Kozielec, a na lewo będzie Trzeciewiec. Ja zaś będę musiał jechać w tym kierunku. No i dojeżdżam do kolejnej wioski. Suponin. Co to za nazwa? Suponin. Kierunek Topolno. A to co to za perełka architektoniczna. Ślicznie wygląda ten budynek.
Obok mamy tablicę informacyjną co do historii tej wioski. Wieś Suponin założona została przez jednego z książąt pomorskich w jedenastym wieku. Mieszkańcy od zawsze uprawiali ziemię i hodowali zwierzęta. No proszę, co za odkrycie. A ja będę chyba się kierował w tamtym kierunku. Nasze kujawskie Strade Bianche. Nie trzeba jechać daleko. I mały podjazd. Po lewej stronie pole kukurydzy. Po prawej zresztą również. Do Topolna coraz bliżej. Stamtąd przyjechałem, a tutaj kończy się już droga szutrowa. Jestem w wiosce Cieleszyn. Na lewo do Topolna, czyli już asfaltem. Na rozstaju dróg przydrożny krzyż. No i dojeżdżam do wioski Konstantowo. Topolno coraz bliżej. Przepiękna przestrzeń. Ale asfalt kiepski. No, poprawił się teraz. Gdzie okiem sięgnąć zboże lub kukurydza. Takie klimaty to ja lubię.
Jestem w Konstantowie i mała przerwa na przystanku autobusowym. Urocze są te przystanki na takich wioskach. A to jest kierunek mojej jazdy. Jeszcze trochę brakuje do tego Topolna. P K S Konstantowo jeden. A to jest jakiś robak, pewnie zrzucony na Polskę przez Władimira, żeby zjeść to pole kukurydzy. Niesamowita jest siła propagandy. Nigdy nie myślałem, że ma taką moc, bo przecież każdy człowiek swój rozum ma. A jednak okazuje się, że propaganda ma niesamowitą moc. Najpierw nie tak dawno przecież zabroniono nam normalnie oddychać. Teraz panuje jakiś banderamok. Coś przerażającego. Jaką moc ma propaganda? A najgorsze jest to, że ludzie dają się szczuć jedni na drugich. Pole kukurydzy, wieś Konstantowo. Zaraz stąd uciekam. I krówki też mamy.
Ustąp pierwszeństwa. A to budka autobusowa. P K S. Dobra, skręcam w prawo i zjeżdżam do Topolna. Skręciłem jednak w lewo, bo znalazłem inną trasę do tego miejsca, do którego się kieruję i natrafiłem na jezioro Topólno. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj się mieści. Ładnie tutaj jest. Ci to mają klawe życie. A tam na horyzoncie widoczne są wieże kościelne Chełmna. Chyba jednak nie dzisiaj tam pojadę. Za gorąco jest. Może następnym razem. I skręcam w prawo. Strade Bianche ponownie. Potem tylko opony nie przebił, bo lipa by to była. Piesek ucieka. Oj, to się boi maleństwo małe. A tam na horyzoncie to już jest skarpa po drugiej stronie Wisły, czyli po stronie prawej, wschodniej. A co tutaj mamy? Nordic Walking, coś takiego. Aha, to te kijki. No właśnie. Koordynacja, skoczność, siła oddechowe, coś tam. Matka ma, a nie używa. A to jest chyba winnica przy talerzyku. Nieopodal mieściło się tysiąc lat temu grodzisko słowiańskie.
Teraz zostało nazwane talerzykiem ze względu na podobny do talerza kształt ponoć. No i dotarłem do winnicy przy talerzyku. Beczka od wina, przy słupku mój rower, dom gospodarzy i idę w kierunku winnicy. Ależ tu pięknie. Jesteśmy na samej skarpie nadwiślańskiej. Coś pięknego. Gospodarz tej winnicy powiedział, że zaraził się tą pasją, podróżując po Europie Południowej i stał się właścicielem winnicy. Ależ to piękne, piękne miejsce. Dolina Dolnej Wisły w całej swojej okazałości. Po drugiej stronie skarpa wschodnia. Ja jestem na skarpie zachodniej. Coś pięknego. Gdzieś tam jest miasto Świecie nad Wisłą i Chełmno po drugiej stronie. I tak wycieczka rowerowa, która nie miała dzisiaj jakiegoś określonego celu, sama sobie ten cel wyznaczyła. Wyprawa po złote wino. Wino białe, wytrawne, Bianca dwa tysiące dwudziesty drugi.
Ależ tu pięknie. Czy na tej ścianie rolnicze, nie?
Tak, tak, no, no.
Rolnicze, które używali rolnicy w dawnych czasach.
Tak, niektórzy tam nie wiedzą, co to jest, takie starożytne, takie starodawne, takie łopata, to, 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 to.
Mhm. No, no. No teraz to ludzie nie wiedzą, co to jest młotek nieraz.
No, <laughs> młotek, łopata tam.
<laughs> I mówi pani, że pani pochodzi z tego domu, domu Józefa.
Z domu Józefa, mój, mój tatuś, bo my w Szczecińskim mieszkaliśmy i tatuś, mieliśmy, tatuś miał siedem dzieci.
Aha.
No i, i zbierał, zbierał i nazbierał i kupił ten dom, bo myśmy ze Szczecińskiego pochodzimy. A to jest dom Józefa i ten dom Józefa tutaj straszy, bo to jest w internecie nawet jest dom Józefa, jak tu tam.
No, no. Ale ktoś tutaj mieszka teraz, czy nie?
Siostra, moja siostra, bo moje rodziny, no, no jest taki dzień, że straszy, chodzi, stuka, puka, jest w internecie, dom Józefa w internecie jest, co straszy, no.
I się nie boi? Aha. No, no. Piękne miejsce, no ale widzi pani, zjawiska nadprzyrodzone niestety potrafią człowiekowi życie utrudnić, co?
No, no, no. Oj, ten Józef to i się ukazywał i on, no wszystko, wszystko tu tragicznie zginęło.
A ten, a, a ten Józef to, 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 to jest kto?
Ten, ten, ten co, co wybudował ten dom.
Aha.
Józef w, w, w Poznaniu zginął, jego żona też tragicznie, wnuczka też tragicznie, wszystko takie, wszystko, bo ten, ta dachówka to jest z kościoła i to wszystko takie właśnie się, tak się właśnie mści, nie?
No, no, no. Ale ten Józef to nie jest pani krewny żaden.
Proszę?
Ten Józef to nie jest pani krewny.
Nie, nie, no, no ten Józef już umarł, to tylko jego syn tego Józefa sprzedał tatusiowi ten dom i myśmy się tu wprowadzili w sześćdziesiątym szóstym roku.
Aha. No, no, rozumiem. I w tamtych czasach też straszyło?
Tak, tak. O Jezus, cały czas.
Cały czas.
Tam taka piękna weranda, tam na werandzie. Tu to huśtało, dzwonki, w piwnicy. A jak ten Józef umarł, to, to było te konie, bo to nie było wtedy samochodów, te konie to aż, aż nie mogli uciągnąć tego. Ona była pobożna, ten Józef to... A sąsiadka poszła tam na truskawki, on był w Poznaniu, a on se chodził z psem. On był karmazynem, ten Józef. No i tragicznie zginął i tu gdzieś złoto jest zakopane.
No proszę.
No. Ale straszyć, straszy. Są takie dni, że naprawdę, ale siostra się nie boi. Mój tato się nie bał, już nie żyje. Mama też nie żyje, mamusia, ale siostra też nie, bo ona jest taka pobożna.
Aha.
Jezu, to jest, to jest duża kobieta, jaka to jest dobra kobieta, stale uśmiechnięta. Nie ma takiego męża, ale teraz wdową została. Teraz pogrzyba.
Wie pani co, to ja chyba tutaj wieczorami nie będę przejeżdżał.
No.
<laughs>
Nie, wieczorem może pan przyjeżdżać, tylko w tym domu.
To tak straszy. Są takie dni naprawdę, że, że straszy.
No, no.
Tatuś też tam nie poszedł na, na cmentarz, to poszedł y, normalnie, y, chciał światło zapalić. No to coś go tam złapało. Później tatuś taki był nie, nie, niedowiarek. Leżał na kanapie, to znów mu y, kapelusz. Tatuś tak, tak, tak. No jak ten kapelusz mogło mu tatusiowi na, na, na twarz? No takie, takie są zjawiska różne.
Pani szanowna, dziękuję za, za wodę, za owoce. Będę uciekał.
Tak, no dobra.
A to jest, to jest trasa, którą muszę jeszcze pokonać. Jadę do Bydgoszczy, tam mieszkam.
Aha, ale do Bydgoszczy, ale przez Grabowo pan jedzie, czy przez...
Przez Grabowo.
No my, my tam na rynek, na Fordonie. Ja tam na rynku, dzisiaj z rynku wróciłam.
Aha.
No bo my tam na Fordonie, starym for, na starym Fordonie, tam gdzie ten C P N, tam sprzedajemy owoce, warzywa, no fasolkę, dzisiaj miałam fasolkę, co ja tam miałam, fasolkę, no, dużo rzeczy. Pietruszkę, marchewkę, buraczki.
No i wjechałem do Topolna. Ależ mi się trafiło. Chciałem tylko uzupełnić wodę w butelce, a trafiłem do nawiedzonego domu. Po lewej stronie barokowy kościół z czasów Jana trzeciego Sobieskiego z drugiej połowy siedemnastego wieku. Topolno. Zaraz odbijam w lewo i kieruję się na Bydgoszcz. Zbliżam się do miejscowości Grabowo. Przede mną jeszcze sporo kilometrów do domu. Myślę, że na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, siadajcie na rower. Cześć!